Witam Was, zapraszam na takie czytanko, kto do Ciebie zmierza. No, jeśli chodzi o, o relacje, o związki, sprawy emocjonalne, sercowe, jak to wygląda energetycznie. Są trzy opcje, dwie piłeczki, jedna piłeczka, zapalniczka, więc weźcie sobie jedną z tych opcji. Przypominam, że rozkład ogólny, nie bierzemy nic na siłę, jeśli z kimś nie rezonuje, nie czuje tego, no to nie bierze. Pamiętamy, że karty też o niczym nie przesądzają. Mówimy o energii, na co mamy wpływ. Okej. Zaczynam od dwóch piłeczek dla tej grupy, co będzie. Także ja będę mówiła tak dosyć krótko. To, co poczuję, to powiem po prostu, więc kto do Ciebie zmierza? Pierwsza grupa. Kto do Ciebie zmierza? Co masz usłyszeć w tym czasie, w tej sytuacji? Kto do Ciebie zmierza? Przychodzi e, taki ktoś z energią nowego początku, ale również z energią jakiejś pracy, jakiejś lekcji do, do odrobienia. Coś e, macie tutaj razem ważnego ze sobą do przeżycia, do zgłębienia siebie. A to jest pokazane jako coś szczególnego, emocjonalnego, ale również taka energia wielkiego zaangażowania się, takiej, takiej świeżości, takiego cenienia w tym wszystkim siebie nawzajem, więc przychodzi do ciebie, można tak powiedzieć, może jakaś twoja bratnia dusza, albo po prostu mm, dusza, z którą masz to zrobić, masz to przeżyć, bo tak jest to zaplanowane gdzieś, gdzieś tam u góry. Potężna lekcja, wiesz? I tutaj e, też bądźcie przygotowani na, na takie wyzwania w tej relacji, bo, bo on mm, się pojawia, ta osoba w twoim życiu, robi się wam tak błogo, tak ciepło, bardzo pozytywne wibracje. On cię ma nauczyć czegoś i ty jego, macie się razem, razem do, szkolić się, macie uczyć się, zgłębiać siebie, zgłębiać wiedzę o sobie, o sobie nawzajem, o sobie samych, o relacjach, o życiu. To jest taka lekcja życiowa, dosyć mm, mocna.
yy, która yy, może nie mieć, wiesz, takiego szczęśliwego zakończenia. To może pojawić się na chwilę, na jakiś określony czas, ale to jest bardzo ważne. Jesteście dla siebie y, szczególnymi osobami na, na tych, no, waszych drogach życiowych i, i to pojawienie się wasze to jest, ma ogromny sens. Z biegiem czasu oboje jakby będziecie potrafili wyciągnąć z tego wnioski, zrozumieć, co mi to dało, dlaczego ten ktoś był, co dzięki tej osobie zrozumiałam, co poczułam, czego doświadczyłam i co w sobie zmieniłam, jak się przetransformowałam, bo oboje tutaj, te obie osoby będą poprzez to spotkanie ze sobą, które ich tak um, uniesie, ich tak wysoko, naładuje ich takim szczęściem, taką błogością, to jest energia takiej cudowności, ale oni doświadczą oboje takiej bardzo mm, poważnej lekcji życiowej, którą zapamiętają na zawsze. I to będzie coś, to, to przeżycie z tą osobą będzie takim drogowskazem dla nich obojga na dalsze życie. Jakby tego się nie zapomina, to jest coś, czego nie, nie wyrzuca się z siebie, nie pozbywa się, nie, nie spłukuje się tego z siebie. To we mnie jest ta cząstka, to doświadczenie, ta osoba to gdzieś tam zostaje, ma, ma swoje miejsce i ja się z tym godzę. Przychodzi czas, że, że tak akceptujemy to, mamy do siebie ogromny szacunek. Hmm. Być może niektórzy z Was już spotkali taką osobę, jesteście w trakcie takiego procesu. Tutaj też z tym związane są takie hmm, i, no i wyzwania, trudne energie, bo mm, może być ten mm, początek jest wspaniały, jest cudowny, uszczęśliwia Was, pokazuje Wam tak wiele, daje Wam tako, taki ogrom wiedzy, odczuć, przeżyć, czego do tej pory nie dotknęłam i on też nie. Nie przeżyliśmy tego. Nie było nam dane. To dzięki sobie, dlatego tak ważne jest to spotkanie, bo ono otwiera nas, otwiera nam oczy, otwiera nasze serca.
Ale to, to jest pokazane też w jakichś granicach, z jakimiś, z jakimiś limitami. Tutaj z tym się też trzeba liczyć, że to, to jest określone. To nie jest, że wy tak długo, długo będziecie szli tą ścieżeczką. To może być jakiś mm, krótki moment, ale jest ważny. Ach, to jest głębokie, ale tutaj ta grupa to rzeczywiście ma takie mm, mocne wyzwanie, bo ta osoba tak cię przeszkolić tutaj, jakby pojawia się taki twój, wiesz co, taki nauczyciel, taki mentor, taki twój trener. Ech. On cię będzie uczył samej siebie, jak masz, co masz w sobie jakby do uleczenia, do, do zmiany i ty jemu też, ty jemu też pokażesz różne jego słabości, jakieś emocje z dzieciństwa, z przeszłości. On też będzie to wygrzebywał, wyciągał z siebie dzięki tobie, dzięki tej relacji z tobą, która bardzo głęboka. I on też będzie boleśnie to wszystko przechodził i tu jest taka duża cena dla tej relacji, jaką obie strony będą płaciły, bo to jest taka mocna energia, bardzo silna tutaj, silne połączenie, taka wibracja mocno was wiążąca i e, tak też scalająca ze sobą i to doświadczenie jest naprawdę mm, potężne. Także no, tutaj nie ma mowy o jakiejś tam takiej, wiecie, fidry-midry romantycznej przygodzie, tylko tu jest głęboka mm, znajomość dwojga ludzi, którzy spotykają się ze sobą, bo tak ma być. No dobrze. Uch, to było głębokie. To ja teraz wezmę tą piłeczkę, druga opcja, może tu będzie lżej. Zobaczymy, co tu będzie. Kto do ciebie zmierza. A to jest popaprane w tej opcji, ty uważaj, bo no tutaj to jest ostrzeżenie dla was. No lekko, łatwo i przyjemnie. O, tak sobie lecimy, tak sobie tutaj pozwalamy na coś. Kolorowo jest, takie wibracje, takie górne loty. Przychodzi taki kochaś, kochaś, kochanka, kochasiowie. Kochać im się chce, spotykać im się chce. Bakcyla łapią na siebie, w głowach szumi, w głowach się wszystko kręci, przewraca. Kolorowo jest, no, motyle w brzuchu. Oczy ci otworzy ten człowiek, ciebie otworzy, ty się otwierasz. Gdzieś byłaś zamknięta. E, potrzebujesz takiego bodźca, wiesz, takiego kopniaczka trochę, takiego bodźca. On przychodzi, on ci tak tutaj um, dźgniecie.
Da ci taki bodziec właśnie. I to nie jest to, słuchaj, to nie jest tak, że o, przyjdzie miłość wielka, oświadczy mi się, będziemy żyli długo i szczęśliwie. Nie, nie, nie. Tu jest dla Was nie taka informacja. Możesz mieć flirt, możesz mieć romans, możesz mieć spotkanie jednorazowe, możesz mieć taką znajomość bez zobowiązań przez jakiś czas. Ale co jest w tym wszystkim ważne, że oboje bardzo się lubicie, lgniecie do siebie, jest Wam razem komfortowo, przyjemnie, bezpiecznie, ufamy sobie, ale tu jest jakiś brud, my jakiś brud tutaj mamy, zamiatamy go gdzieś pod dywan. No i też uważaj, jak Wy jesteście szczerzy wobec siebie, czy Wy w ogóle wiecie coś o sobie, czy Wy sobie mówicie całą prawdę i tak dalej, bo takie ciemne chmury są, nie ma stuprocentowej szczerości. No może Wy w ogóle jesteście tacy ciemni w tym wszystkim, siedzicie w ciemnym zaułku. Także tutaj są takie, takie energie szemrane, które przychodzą, przelatują, tak przyjdzie, tak się przekręci, poturla się i poleci. To jest ta wasza znajomość z tą osobą, ale to nie jest po nic, bo wszystko jest po coś, bo to ci zrobi dobrze. Nie w tym kontekście, że się zakochasz i będziesz szczęśliwa. Ty uważaj na to zakochanie, lepiej tak się nie zakochuj za bardzo, żeby tu nie było takiego płaczu, cierpienia. Ale ta osoba, to pojawienie się, to jej to przeżycie, to, to co doświadczycie, pozwala ci ruszyć z miejsca, wyjść z jakiegoś takiego, nie wiem, z jakiejś takiej martwoty, z takiego trudniejszego momentu w życiu, do którego no zbierałaś się, zbierałaś, żeby jakiś przełom mieć, żeby tutaj jakieś, no takie rzeczy e, zacząć zmieniać w swoim życiu. I on ci pomoże, właśnie ta, ta osoba, ta, ta znajomość się z tym e, jakby uporać i wtedy to już polecisz. Polecisz po prostu. Potem już będziesz taka frywolna, lekka, otwarta na wszystko i sobie polecisz. No, także pomoże ci się rozbujać, a później już ty też będziesz się tak turlała, turlała i jakoś ci się będzie to, wiesz, układało, dlatego, że się otworzysz na, na relacje, otworzysz się na ludzi, na partnerstwo, na spotkania, na randeczki, no, tak ci gdzieś tutaj pomoże, bo ty gdzieś się tam zamykałaś. No dobra, no to było lekkie w porównaniu z pierwszą opcją, a teraz y, idziemy do zapalniczki. Kto do ciebie zmierza? Kto do ciebie zmierza?
Wpada jak petarda. No petarda gdzieś jest na twojej drodze. Ty jesteś taka rozogniona, rozpalona, on cię rozgrzewa. On nagrzany przylatuje. Mm, bardzo jest taki, wiesz co? Taki rozochocony romanser, podrywacz. Nie szykuj się tutaj z nim na związek, na ślub, na miłość, nie. E, przyjdzie, przedstawi się, przeżyje coś z tobą. I może to nie trwać zbyt długo i to albo no, nawet jakby trwało dłużej, to nie jest takie stabilne, to nie jest takie serio, to jest fajna przygoda. Fajna, lekka, przyjemna, lubimy się, spotykamy się, wy się spotykacie dla jakiejś przyjemności, którą odczuwacie razem z bycia ze sobą. Głębokie wibracje, sympatia, szczerość, zaufanie, też jakby tutaj takie zbłądzone były te duszyczki i one tak się ze sobą, o, fajnie nam się rozmawia, dobrze się czujemy przy sobie, pomagamy sobie, wspieramy się tak sobie, pod tym względem jakby byście się tak rzeczywiście gdzieś tutaj unosili, tak się tutaj wspierali, ale jest bardzo namiętnie. No, takie tutaj lecą iskry, też może być, wiecie, takie pożądanie, takie dużo tutaj tej mm, takiej erotyki, ale takiej, no, zdrowej dosyć. Nie do końca wszystko sobie mówimy, nie do końca odkrywamy, troszkę jest takiej tajemniczości, e, takich niedopowiedzeń, więc uważaj, bo on jest, e, wnosi w twoje życie taką lekkość, taką młodość, taką energię zabawy, flirtu, porywa cię, zaprasza cię w taki, wiesz co, taneczny wir i tobie się to podoba też. Ty zaczynasz się tym cieszyć, zaczynasz w tym uczestniczyć. Takie macie rozgrzewanko razem, tak się tutaj ocieplamy, spalamy się, cieszymy się. No tak jest, flirtowo-romansowo i tutaj jakby, no nikt nikogo o nic tam nie, nie posądzał, nie, nie oczekuje od ciebie, nie proszę cię, nie mamy zobowiązań, nic sobie tam nie obiecujemy. Po prostu jest nam lekko, jest nam dobrze, jest nam naturalnie. Jakieś takie prawdziwa, mm, prawdziwa pasja, prawdziwe takie e, pragnienia, namiętności, takie wiesz, żywiołowe to jest bardzo. No i co? Spotykają się dusze widocznie, tak mają przeżyć coś takiego ze sobą w danym momencie w życiu. No, a nie, nie szykujemy się tutaj do ślubu, nie, nie, nie. Więc co? Iskierki lecą.
Jest przygoda, jest lekkość, takie rzeczy, takie rzeczy macie tutaj. Taki, wiesz, płomienny człowiek gdzieś do ciebie zmierza. Ty też dzięki niemu się stajesz taka coraz bardziej rozniecona i gorąca i wy się tak razem tutaj, razem się tym będziecie cieszyć. No, no dobrze. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.